Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines dwa. Dzisiaj chciałbym zająć się strefą przemysłową, bo no, lagi. Nie no, to, że lagi, no to się ładuje mapa, ale no, zająć się tą strefą przemysłową, ponieważ no, coś takiego, dziury to też właśnie, że takie niefajne dziury są w ziemi i chciałbym to poprawić po prostu, bo to no zbyt pięknie to to nie wygląda. No ale mi laguje dzisiaj. Coś się dzisiaj z tym Cities Skylines dzieje. O, tutaj sobie tak pięknie wyrównamy jeszcze, bo zbyt pięknie to po prostu nie wyglądało. Też wpadłem, no ależ to zacina. Halo. No co się dzisiaj dzieje? W, w sobotę na live'ie tak nie było. Nie wiem, strasznie zacina, strasznie, strasznie. Yy, no właśnie, tutaj też można sobie to poprawić ten teren. Zrobimy takie półeczki. O. Tak, żeby to też trochę ciekawiej wyglądało. I sobie przejdziemy narzędziem do wygładzania terenu. No i teraz to pięknie wygląda. A tutaj tak zbyt pięknie to to też nie jest, więc tutaj sobie wyrównamy. O, więc będzie na pewno lepiej. I o nie, co to tutaj się dzieje? Może ściszę grę, bo strasznie głośno. O. Nacisk pędzla na sto, by to, ale to nic nie da. To trzeba po prostu przejechać tak. O, i teraz to wyrównać. Teraz to wygląda ładnie. Dzisiaj też taki, taki odcinek z poprawiania ogólnie wyglądu miasta i jak Poprawianie wyglądu miasta. To też można sobie dać tutaj na przykład jakieś takie yy, właśnie drzewka przy drodze. Też to będzie dużo ładniej wyglądać. O, więc tak to. No coś się dzisiaj dzieje. Strasznie to tak zacina. Dobrze, więc weźmiemy sobie drzewka. W ogóle jesień w tej grze to bardzo ładnie wygląda. Jeszcze jak tyle drzew mamy, to to naprawdę bardzo wygląda ładnie. Tylko szkoda, że te przystanki autobusowe takie długie wysepki mają. No, a jak się wjeżdża do miasta, to piękny tutaj most też, raczej trzy mosty, bo tutaj jeden, drugi i tam trzeci w oddali. Więc dużo, dużo mostów w tym naszym mieście. Ale właśnie ta strefa przemysłowa, co ja bym chciał tutaj zrobić? No właśnie, może przejdziemy sobie na drugą stronę tej rzeki. A żeby sobie przejść, to odblokujemy sobie dwa kwadraciki. O. No więc po odblokowaniu dwóch kwadracików, może ja bym... Zatrzymamy czas i wyburzyłbym tą, tę drogę i przeprowadzimy sobie na tę strefę przemysłową, a taką drogę z pasem środkowym jakimś. Równe to jest w ogóle? No powiedzmy. O, o nie. Dobrze, więc tak ta droga może sobie iść. Jedzie sobie tak i teraz na most. Mostem sobie przejedziemy tędy. I ja bym chciał, no, plus dwa procent. Jak to wygląda? Nie no, tu z, żadnego pod, żadnego jakiegoś wsparcia nie ma ten most, więc to idzie do wyburzenia. I bierzemy sobie właśnie taką wysokość. No powiedzmy, że taka wysokość może być i podejdziemy sobie po prostu Tu. O, więc to będzie dużo ładniej wyglądało. Tutaj będzie trzeba podnieść ten most, więc no. O, i jak to teraz wygląda? No, pięknie to bym nie powiedział. Dobrze, więc wyburzamy wszystko. Albo po prostu zrobimy bezpośrednie połączenie do drogi, bo tak też można. Co? Bierzemy sobie taką drogę. Po prostu przeprowadzimy sobie ją tak. No i jest równo. Tam na końcu trochę do góry idzie, ale tym to też no bez przesady już. A i jeszcze trzeba oddać im połączenie tutaj, więc już to oddajemy. I co to? O, maleńkie miasteczko. I właśnie tam, no właśnie, bo sobie sprawdzimy, co tutaj nam dali w tym maleńkim miasteczku. O, amerykańska zabudowa mieszana, europejska zabudowa mieszana. Uprawa warzyw, wydobycie węgla, łączność, skrzynka pocztowa, urząd pocztowy, maszt radiostacji. Jakieś i tutaj do właśnie tych stref, więc sobie przejdziemy na nasz Szczotków Sosnowski. I co? Opłata za parkowanie na poboczu. I będziemy na tym płacić. No też bez przesady sześć będziemy płacili. Znaczy mieszkańcy będą płacili za parkowanie przy poboczu. No. A tutaj to bym właśnie wziął taki większy pędzel i bym po prostu przejechał tutaj z jakąś strefą. Zbyt ładnie to nie wygląda, ale zaraz się wyrówna, to będzie dużo, dużo lepiej. Tutaj co? Równamy wszędzie, naokoło równanie, równanie. O, więc teraz to będzie pięknie, elegancko wyglądało. To tutaj no trzeba byłoby Zmniejszyć na pewno pen, pędzel. Weźmiemy sobie taki, no, większy trochę ten pędzel sobie weźmiemy i przejdziemy tak. No właśnie, żeby też to. Ale ta kamera skacze. Oj. I sobie przejdziemy właśnie na takim pseudo nasypie. A teraz sobie tutaj to wyrównam. No i teraz to może być taki nasyp. Fajnie to wygląda. A teraz właśnie, żeby przeprowadzić ten, tę drogę, to może ja bym zrobił coś takiego, taki myk, że stąd wyprowadzimy taką drogę. Zrobimy takie równoległe właśnie też i jakiś tutaj tryb do tworzenia równoległego. O, więc tak też można robić, więc fajnie, ciekawe. Przeprowadzimy tędy taką drogę po środku. I co, może ona trochę się rozsuwać. I tak będzie ona szła do samego końca. A tutaj to, no właśnie, przeprowadzimy sobie tak, a to już obracamy. No więc to tak wygląda. Według mnie może być, tylko co tutaj, a po co tutaj światła są? Po co tutaj światła nam są? Też na moście nie ma przejścia dla pieszych. I sobie też możemy już z powrotem. I jak tutaj jest? Przyciągnij do boków budynków. O! Teraz nie będzie linii. A w sumie? Nie, nie, nie. Tutaj jakieś takie skrzywienie w górę jest. Jak tu ten teren wygląda? No, powiedzmy, że tak wyrównamy. I tu, no, jeszcze raz, jeszcze raz, bo za duży pędzel po prostu. O, i teraz, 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 tu. O, teraz to ładnie wygląda. Znaczy, no taka duża, powiem szczerze, ściana jest. Ale tym też bym się nie przejmował. A teraz sobie jakby to tutaj zrobić?
Tak, przeprowadzimy. Wstępnie tędy. No a stąd to już wyprowadzimy jakieś drogi i będzie... Aha. To może weźmiemy tryb do robienia tej siatki. O, i jak to wygląda? No, to skrzyżowanie to dziwnie wygląda. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzą, że to nie będzie zbyt skomplikowane. Ale tutaj zawracają. A to, że zawracają, to zbyt fajnie nie jest, więc jak? Tak? O! I no powiedzmy, no powiedzmy. Niech im będzie. I właśnie tutaj gdzieś nam też się charakterystyczne budynki. I chwilkę po live'ie, jak się zapisywałem, to mi wyskoczyło takie osiedle Korundum. Więc takie osiedle Korundum można sobie wstawić, a w sumie tutaj, bo tutaj taka wyższa zabudowa. Tylko może... O, tak, tutaj będzie to ładnie wyglądało. Tylko oczywiście ten teren nie jest zbyt piękny, więc będzie trzeba zrobić coś takiego, coś takiego i sobie tutaj równamy wszystko naokoło. No jeszcze pięknie to nie wygląda. O, no dobrze, więc teraz to no jest lekki spadek, jest, jest, ale tym też to ja bym się za bardzo nie przejmował, przecież tam żadnych ludzi za bardzo też nie powinno być. A tutaj w sumie możemy sobie taką rzekę, no właśnie, taka rzeczka, pogłębić trochę, żeby to wyglądało jak taka rzeka, że rzeka prawdziwa. O! I to, to fajnie nawet wygląda. Dobrze, więc sprawdzimy sobie właśnie tą komunikację. I co my tutaj mamy? Jakiś... I co to jest? Aha, chyba internet transmituje dane komórkowe. No to po prostu, łatwiej mówiąc, internet nam dali możliwość. I co, tutaj tak na górze? No, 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 fajnie to wygląda. Ale tu ich parkuje. Nie, no, musimy odblokować te parkingi, bo...
No po prostu masakra. Co tutaj się dzieje? I co, duży parking? No nie, no on jest wielki. Taki o, można dać i niech sobie parkują. Tutaj jest osiedle, więc park dwa, jeden, o. Nie, to nawet wyłączyć tą opłatę. Takie osiedlowe to mogą sobie być. Ale w, no, żeby zachęcić ich do jazdy samochodem. Chociażby. No więc co teraz? Tutaj można wstawić parking. Taki. No, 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 taki parking na przy, przy właśnie rzece, tylko że to lepiej nie wygląda, chyba to właśnie zepsułem. O, teraz to fajnie wygląda, taka właśnie taki wybój śmieszny. No więc to fajnie wygląda. Tutaj można zmniejszyć opłatę parkingową do, a, do pięciu. Tak, do pięciu to będzie dobra, dobra kwota na parking. No tutaj mi się podoba, że korzystają, więc to fajnie też wygląda. W ogóle fajnie to skrzyżowanie zrobili, że tutaj taki kawałek wysepki jest. Co oni sobie tutaj chodzą, tylko te światła. Po co tutaj wam światła są? Przecież korków nie ma, a światła sobie budują. No ja czasami City Skylines nie rozumiem, po co światła drogowe w takich yy, właśnie też miejscach. Pokażcie mi też tutaj, yy, gdzie my mamy żyzną glebę. Tutaj mamy żyzną glebę. To w sumie teoretycznie, jakbyśmy postawili budynek tu. Jak? I później nie, yy, w tą stronę. O, o, o. Ja nie wiem, ja mam jakąś chyba chrypkę. Bo tak jakoś śmiesznie brzmie. No więc to teraz sobie można poprawić tą strefę. By... Aha, bo tutaj jest przecież wymagana droga. No ale to to...
Można zrobić w taki sposób, a droga sobie wejdzie tutaj przez środek sobie wejdzie. No więc tutaj sobie możemy też to doprowadzić tak i tak. No a drogę to sobie weźmiemy jakąś taką najzwyklejszą polną drogę. O, więc tak to może być. Później sobie przejedziemy na takim zakręcie. Co my tu mamy? No tu będzie musiał być chyba przejazd kolejowy, o ile w ogóle damy radę. O ile damy radę przejechać tędy. Bo tutaj piszą, że jest zbyt stromy spad. O, może tak w kawałkach? Wyłączyć przyciąganie? Nie, to to ewidentnie by trzeba było tutaj za mały pędzel. Za duży? O, o, o. Takie coś zrobić i sobie tutaj teraz wyrównać. No, będzie taka, powiedzmy, skarpa. O właśnie. Pokażcie mi narzędzie do, do budowania tych rzeczy pod drogi, czyli stąd. I co? I wyjdziemy sobie na przykład. Nie, to tak, to chyba stąd i z góry. O właśnie. Tak to trzeba. Mhm. Lepiemy sobie tą wysokość i powoli, powoli. No a dlaczego to nie? Ja chcę złapać tą wysokość. Tak, tą wysokość tej drogi. I jaki macie tu problem? Nie wiem. Tylko sobie zepsułem teren i tyle. Tak naprawdę z tego wyszło. A w sumie nawet to wygląda ten teren. Takie tutaj pagórki mogą sobie zostać. No, tak trochę bardziej na naturalnie będzie to wyglądało. Albo w ogóle tą drogę. Da się to wyburzyć teraz, czy nie? No, o, tak. Co ten pociąg robi? On to tańce jakieś tu, wygibasy. Co to w ogóle było?
O! O, no i teraz to można sobie w sumie tutaj jakoś poradzić. Tylko mniejsze to nachylenie, żeby była zmiana. Sobie zrobimy tutaj taką drogę dojazdową właśnie. Też to nie musi być idealnie, więc no właśnie. Tutaj sobie przejdziemy i co? I uda się tu połączyć z tym w ogóle? No ponoć się da, tylko że to tak dziwnie wygląda. No to nie, no to tak jak to wygląda tak dziwnie, to sobie podziękuję z takim czymś. O! Ale właśnie coś takiego, tylko że tutaj już widzę, że jest nierówno. Też bym chciał, żeby był ten taki fajny, prosty. No, ten beton, bo ten beton fajnie wygląda. No i gdzie ten beton znikł? A i bez przeciągania to trudno zrobić. Trzeba przeciągania i teraz wyłączyć przeciąganie. O! O, o, o. I teraz jakoś to... Albo po prostu na zakręcie to już przejadę. Tak. Ale ja bym chciał na powierzchni z tym być. No więc no jest taka, taki podjazd, no stromy. No ale no już też... Ym, no po prostu bez przesady. I oczywiście trzeba zrobić tutaj jakieś te przewody. Sobie przejdziemy z przewodami do tej ulicy. No i przewody mogą sobie być, to nikomu nie przeszkadza. No a więc w tym odcinku no za dużo no nie zrobiliśmy, no ale Siłą rzeczy. Więc to też nie musimy wszystko robić w jednym odcinku, bądź live lub czym tam. No więc co dzisiaj zrobiliśmy? Zbudowaliśmy takie coś, tu będzie może jakiś albo pod miasto, albo pod strefę przemysłową. To możecie napisać w komentarzu, jak tam wyś, byście chcieli, co by tu było, czy miasto, czy strefa przemysłowa. No. A tak to daliśmy opłatę, parę parkingów i w sumie tyle. No więc żegnam się z wami dzi- w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Cześć.